Wszyscy zgadzamy się tutaj, że tutaj emocje powinny zagościć na dobre od samego początku i że ten mecz na razie Akimoto przez środek. Ten krążek rozgrywany i okazja pierwsza i obok krążek został posłany. Barciura. Po prawej stronie ma dwóch kolegów. Ciura dogranie idealne, ale Raszka fenomenalnie. Ten strzał z Czechury. Nie. Odważnie zaatakowali, mieli swoje szanse. Teraz Komorski przed okazją. Gol! Filip Komorski! Trzeci gol Jastrzębian. Okazja do tego, żeby zdobyć wyrównanie. Strzał, ale Marej broni kapitalnie. Tak. Tylko na moment, choć teraz po błędzie będzie okazja. Urbanowicz czeka na podanie, ale był strzał bezpośrednio znów. Teraz okazja dla Sołtysa. Sołtys Marej! W drużynie G K S-u tak skutecznego gracza nie ma, ale teraz popatrzmy. Jafimienka, Raszka. Tej skuteczności także w tym sezonie nie zatraciła. Teraz Rzeszutko, Raszka. Próba wyprowadzenia jednego z nielicznych ataków Marej. Lewa strona jastrzębskiego zespołu. Okazja blisko pustej bramki. Ten krążek zatańczył tam gdzieś w okolicach tych zielono-czarnych. Czy ta druga tercja będzie inna w ich wykonaniu? Bo to jest chyba pytanie numer jeden. W początku Jastrzębianie teraz rzucili się, jakby chcieli te straty w miarę szybko odrobić. Będzie okazja, Marej jednak zatrzymał krążek. Wariant rozegrania z Jeziorskim nie był najlepszym pomysłem, jak widzimy. Josafow. Udało się wyrzucić krążek, ale jeszcze raz Rotla, Marej. Choć teraz jest akcja G K S-u Tychy, Jeziorski, Raszka. Bramka została w grze Jastrzębian. A będzie okazja jeszcze z drugiej strony. Witecki, Witecki pędzi na bramkę Raszki, Witecki, Raszka! Nie, Galant. Czterech tyskich hokeistów, Klimienko, Pociecha i gol! Kapitalne trafienie Bartłomieja Pociecha. Zyskują pełną kontrolę nad tym meczem. Sawicki. Słupek! Tyszan. Każda interwencja, która wybija krążek, jest nagradzana brawami Rotla i Marej. Znów ten strzał nie był taki soczysty, jak mógłby być Josafowa. Jeszcze jedna okazja, Marej. Nieźle ten krążek teraz wędruje i Marej. Nie? Ale teraz znów Kogut przy krążku. Kogut ładnie zjechał pod bramkę Raszki. Jeszcze jedna próba, Bizacki obok. Oddaniu strzału, choć może jeszcze uda się Urbanowiczowi. Urbanowicz, Marej.
I Bizacki w minutach ciężko będzie im myśleć o wywiezieniu korzystnego rezultatu ze stadionu zimowego w Tychach. Rozpocz... Dwa kółeczka, oddał krążek, niecelne to uderzenie, nie takie czyste trafienie krążka, ale teraz okazja, Galant pod bramką był Jeziorski. Wybrał Michałowski i to był błąd. Mroczkowski ma swoją szansę na strzał, Mroczkowski, Raszka. Jeszcze jedna próba wjazdu przed bramkę Mareja, okazja, tym razem backhandem Marej. Nie zdołali tego uczynić, choć przejął jeszcze Komorski. Komorski, Raszka i obrońcy ratują spokojnie. Klimienko i Bryk przyglądali się temu wszystkiemu na niebieskiej. Bryk przymierza się do strzału, Bryk, ale Kotlosz przed bramkę, ale Raszka miał. Witecki jednak najsprytniejszy, Bizacki przed bramkę i okazja i gol! Bartłomiej Jeziorski po tym pozwolili napastnikowi, żeby wjechał tam przed bramkę. A teraz jeszcze jedna szansa. Mroczkowski znów przed bramkę, tym razem Szczechura. Okazja dla Jastrzębian. Trzeba jednak próbować strzelać. I teraz jest gol! To co mówię, trzeba próbować, wtedy może to skutkować trafieniem. Może się to... Bryk, Bryk. Utrzymał się przy krążku, Cichy. Cichy sam to rozwiąże. Cichy, Raszka, dobitka jest cztery do jednego. Filip Komorski notuje drugie trafienie w tym meczu. Do nikogo nie było zawodnika przed bramką. Tylko boczna siatka, choć Kasper Lig, ładnie rozprowadzony krążek, okazja, Marej już leżał na lodzie, ale nie zdołali Jastrzębianie. Jabornik. Znów jesteśmy blisko bramki Mareja, jeszcze raz interweniuje tyski bramkarz. Mocno nad bramką. Klimienko przed bramkę nie trafił. Gdzie? Wprawdzie żaden z nich nie trafił, choć teraz Cichy, Mroczkowski jeszcze dobijał. Tej Jozafow w czterdziestej ósmej zmniejszył stratę, a teraz szansa na drugiego gola, ale nie będzie gola, będzie rzut karny. Tak też właśnie. Czy Marej, Jozafow zjeżdża z prawej strony, Jozafow, Marej! Starają się Jastrzębianie oddać przynajmniej jeden strzał, tak też się dzieje, ale Marej to już kontroluje. I tak się ten mecz kończy, a zatem mistrzowie Polski po raz trzeci w tym sezonie górą od Jastrzębskiego Klubu Hokejowego. Nie tak wyraźnie jak w Jastrzębiu, ale znów wygrywają G K S.
Hokejowa reprezentacja Polski wraca do gry. W dniach od ósmego do dziesiątego listopada podopieczni Tomasza Valtonena zmierzą się w Gdańsku z Węgrami, Włochami i Japonią w turnieju E I H C o Puchar Niepodległości. Bilety już od dwunastu złotych do nabycia na stronie internetowej eventim kropka p l.